Hej, dzisiaj jedziemy na koncert do Krakowa. Ja już właśnie umyłam włosy, mam je jeszcze chwilowo spięte, żeby je później ogarnąć już do końca. Ale teraz jeszcze, zanim się będę ogarniać na koncert, to otwórzmy jeszcze kalendarz adwentowy. Mamy zaległe 2 dni chyba. Dobra, także dzisiaj mamy 8, także widzę na pewno siódemeczkę, ósemeczkę. To zaczniemy sobie od szósteczki. W szóstce mamy pędzelek, taki całkiem płaski. Bardzo przyjemne włosie w ogóle. Spoko. Fajnie, właśnie muszę sobie zrobić przegląd wszystkich pędzelków, które mam. Już nieraz od nich dostawałam pędzelek i wszystkie były naprawdę, naprawdę fajne. Dobra, lecimy z siódemką. W siódemce mamy krem pod oczy z witaminą C. Także bardzo fajnie. Akurat mi się kończy, więc będę miała kolejny na zmianę. I ósemeczka. W ósemce mamy jakiś żel do mycia, ale spoko, też sobie go przetestuję. On ma też 100 ml, więc w razie czego mogę go zabrać gdzieś na jakąś podróż. Dobra, także na tyle z kalendarza adwentowego z GOODIEBOX. Idę jeść, idę się ogarniać i lecimy na koncert. Hej, więc sobie pomyślałam, że z uwagi, że jutro mam wigilię firmową, to kupię sobie jakąś świąteczną koszulę i wpadła mi właśnie w oko taka czerwona z Sinsaya. Plus jest taki, że jest z wiskozy i jest całkiem przyjemna. To jest jeden z moich kolejnych świątecznych zakupów, może nie stricte dekoracyjnych, ale uważam, że fajnie jest mieć jakąś świąteczną koszulę też, przynajmniej jedną. Jak nie mogę sweterka świątecznego znaleźć, to przynajmniej koszulę świąteczną znalazłam. Znalazłam jeszcze przy okazji jedną dekorację w Sinsayu. To jest właśnie taki napis, on jest wykonany z płyty MDF i stwierdziłam, że właśnie fajnie tutaj się będzie prezentował. Jeszcze w międzyczasie kupiłam w Home and You takie pojemniczki na świeczki. Już tutaj paliłam świeczkę. Bardzo ładnie te choinki właśnie widać, jak w środku się pali świeczka, ale planuję tutaj ogólnie na tą szafkę jeszcze dać jakieś lampki. Poza tym no to dokupiłam jeszcze drugiego krasnala i położyłam je tutaj na ramię łóżka, bo wydaje mi się, że fajnie to wygląda. I w Dealzie tym razem kupiłam właśnie taki napis i docelowo mój plan jest taki, że jak przyjdą mi plakaty, o ile zdążą w tym roku, To wymienię plakaty świąteczne właśnie w tych obrazach. Te krasnale raczej trafią na stoliki nocne, a ten napis będzie tutaj na środku, albo jakoś tak mniej więcej. Lampki z tych obrazów tak naprawdę same spadły, bo ich nie podkleiłam w żaden sposób, więc drobny ruch wystarczył, żeby wszystkie już zleciały. Ale mam zamiar je podkleić, tylko wstrzymuję się z tym, bo mam nadzieję jednak, że te plakaty zdążą mi przyjść. No a wtedy i tak te obrazy będę musiała zdjąć i włożyć nowe plakaty. Także wtedy dopiero pewnie podkleję lampki. Dalej jeszcze jestem w poszukiwaniu jakiegoś fajnego słoika na ciasteczka. Jak na złość nic nie ma, a wcześniej jak myślałam, że nie będę żadnego kupować, to widziałam jakieś ładne. A teraz jak się zdecydowałam, że chcę kupić jakiś słoik na ciastka, to jak na złość nie ma nic wartego uwagi. Jak na razie to otwórzmy sobie kalendarz adwentowy. Kolejne okienka. I na dzisiaj jeszcze w planach mam zrobienie kartki świątecznej. W tej diecie pudełkowej, którą mam, jest akcja właśnie z kartkami świątecznymi i pewnego tam dnia z dostawą dostałam kartkę świąteczną, którą muszę uzupełnić i zostawić w miejscu, w którym normalnie zostaje mi dostarczone jedzenie. Wtedy kurier bierze tą kartkę i chyba 19 grudnia te kartki są losowo dołączone do diet ludzi i jakaś losowa osoba dostanie życzenia. Mam nadzieję, że mi się też poszczęści i dostanę jakąś kartkę od losowej osoby, no ale sama chcę wziąć udział w tej akcji. Także otwórzmy kalendarze adwentowe i po otworzeniu to będę się zabierać za robienie kartki świątecznej. Znowu otwieramy kalendarz, jak Mary jest za nami. Dzisiaj już mamy 10. Także znowu mamy do nadrobienia parę okienek. Widzę tutaj dziesiąteczkę, także ją odkładam. Czyli do nadrobienia mamy dziewiątkę i dziesiątkę. Zacznijmy od dziewiątki. Oj, fajnie. W dziewiątce mamy, nie wiem jak to się nazywa, ale te takie paski frutowe na nadgarstki właśnie fajnie, bo już jakiś czas temu o nich myślałam, pod kątem takim, że zawsze, no wiadomo, jak myję twarz, to gdzieś tam mi ta woda skapuje na łokcie i zastanawiałam się, czy sobie takich nie kupić, ale powstrzymywałam się. A są ładne, takie fioletowe. Są mega miłe w dotyku. Super. Więc zobaczmy, co jest w dziesiątce. O, fajnie. W każdym razie w środku jest jakaś maska żelowa przeciw starzeniu. Ciekawe, ale fajnie. Fajnie, przetestuję sobie, bo wygląda ciekawie. Jeszcze chyba nie miałam do czynienia z żelową maską stricte. Także jak chodzi o GOODIEBOX, to na razie tyle. Mary, tak jak wspominałam, ona dostaje smaczki w swoim czasie, ale w sumie możemy jej jednego dać od razu. Chodź. Siad. Łapa. Druga. Super. Leżeć. Super pies. No trzymaj. No trzymaj. Kalendarz adwentowy mamy ogarnięty. Mary też się załapała na swój. Pora udekorować kartkę świąteczną.